Ten cadyk twierdził, że Żydowie mają zupełnie inne ciało niż głupie goje, że Żydowie mają ciało takie eksportowe, a w związku z tym nie należą do tego samego gatunku. Żydowie należą do jednego gatunku, a głupie goje należą do drugiego gatunku, a może nawet trzeciego. Ciekawe, panie redaktorze, że podobne poglądy głosili hitlerowcy, tylko odwrócone o sto osiemdziesiąt stopni. O sto osiemdziesiąt stopni. Oni twierdzili, że Żydzi mają inną krew, Żydowie mają inną krew e, niż Aryjczycy. No, a więc tutaj ten cadyk i ta cała sekta Chabad-Lubawicz została, że tak powiem, podobne poglądy reprezentuje, co hitlerowcy, tylko no, odwrócone o sto osiemdziesiąt stopni. Dlaczego zatem mielibyśmy tutaj kultem otaczać doktrynę Chabad-Lubawicz, głoszoną przez Chabad-Lubawicz, a potępiać doktrynę hitlerowską? Jak potępiamy hitlerowców, to wie pan, bądźmy konsekwentni. Nawet jeśli ta, te poglądy są odwrócone o sto osiemdziesiąt stopni. No i tyle. A co z tego wyniknie?